Hej wszystkim, z tej strony Lara i witam Was serdecznie w pierwszym odcinku nowej serii realistycznego SSO na moim kanale. Dziś przedstawię Wam moją poranną rutynę i opowiem Wam pokrótce, jak wygląda mój dzień na Jorviku. Ale jeszcze zanim zacznę, chciałabym dodać kilka słów od siebie. Długo zastanawiałam się nad nagraniem tego typu filmu, ponieważ moja wiedza dotycząca jeździectwa ogranicza się tylko i wyłącznie niestety do gry Star Stable. Nigdy wcześniej nie miałam okazji trenować konno, a do nagrania samego RP zachęciła mnie sama estetyka takiego formatu i mam nadzieję jednak, że ten odcinek zostanie przez Was ciepło przyjęty i w komentarzach napiszecie mi, co mogłabym w kolejnych odcinkach ewentualnie poprawić, a teraz już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Zawsze wstaję sama z siebie o godzinie 6. No prawie zawsze. Czasem ciężko jest mi się podnieść z łóżka, ale niestety mój budzik jest bezlitosny w tej kwestii. Po przebudzeniu się standardowo muszę się poprzeciągać i rozprostować moje kości. Pogoda wydaje się być całkiem ładna. Nie wiem, jak się ubrać. To mój codzienny dylemat, a ubiór ludzi na zewnątrz jakoś nie do końca mi w tym wszystkim pomaga. Muszę się rozejrzeć po mojej szafie za ciuchami odpowiednimi do tej pogody. Niestety na przechodniów nie ma co liczyć. Wybiorę sobie coś ładnego i wygodnego. A, no i jeszcze przy okazji umyję zęby. Nie chcę, aby mi śmierdziało z buzi starym kapciem przez cały dzień. Zaraz do Was wrócę. Już jestem! Od razu czuję się lepiej i wyglądam nieco bardziej wyjściowo. Jeśli chodzi o buty, nie są one najlepsze do stajni. Są dodatkowo białe, czyste i pachnące. Szczerze? Nie wiem, co mnie podkusiło, ale czegoś nie robi, by wyglądać fresh. Ubrałam dziś takie fajne cargo spodnie. Nie są one zbyt opinające i jest mi w nich naprawdę bardzo wygodnie. Tylko znowu białe. Nie wiem, co ja mam dzisiaj z tym białym. Przecież to zaraz w moim wykonaniu będzie ufajdane. Jeśli chodzi o górę mojego stroju, wybrałam sobie takie granatowe polo, w końcu coś do przełamania tej monotonnej bieli. Pewnie spytacie, Lara, a gdzie twoje rękawiczki? Otóż schowałam je do plecaka. Założę je za moment, kiedy będę szła do stajni. Teraz nadeszła pora na śniadanko. Uuu, okropnie mi burczy w brzuchu. Muszę natychmiast coś zjeść po drodze do stajni.
Wybrałam się na śniadanie do mojej ulubionej kawiarni na Jorviku. Dziś na śniadanie kelnerka poleciła specjał pana Eda. Jest to kanapka z jasnym pieczywem, a w środku obłożona jest świeżą sałatą, serem, ogórkami i pomidorem. Do tego wszystkiego zamówiłam sobie pyszny, świeżo wyciskany soczek pomarańczowy. Nie było to obfite śniadanie, ale napełniłam swój brzuszek i to mi wystarczy. Teraz w końcu będę miała więcej siły, by rozpocząć dzień. A kiedy w końcu moja energia się nieco podniosła, teraz nadszedł czas, aby pójść w końcu zająć się konikami, bo przecież one też potrzebują śniadania, by rozpocząć dzień. Pierwszą rzeczą, jaką robię po przybyciu do stajni, jest to oczywiście przywitanie się z moją Bitlin. Bitlin jest bardzo spokojną klaczą i cieszę się, że mogę razem z nią współpracować. W drugiej kolejności zmierzam do paszarni, aby przygotować mojej kochanej Bitlin pyszne śniadanko. Po nakarmieniu mojej Bitlinki chwytam za łopatę i idę sprzątać stajnię. Koniki, podobnie jak my ludzie, doceniają sobie czyste pomieszczenie, choć czasem jest to bardzo czasochłonna praca, ale czego się nie robi dla komfortu naszych przyjaciół. Dziś akurat wypada dzień kąpieli. Dodatkowo na zewnątrz zrobiło się dość parno, więc muszę koniecznie wykąpać Bitlin. Myślę, że poza czystością chłodna kąpiel dobrze jej zrobi. Bitlin poczuje się lepiej i myślę, że jeszcze mi za to podziękuje. Po skończonej kąpieli odprowadzam Bitlinkę do boksu. Następnie idę do kantorka, aby tam również uporządkować rzeczy. Dziś nie mam niestety żadnego treningu, ponieważ dzisiejszego dnia moja trenerka jest nieobecna. Wobec tego jednak postanowiłam wziąć Bitlin na krótki spacerek. Po spacerku zaprowadziłam Bitlin do boksu, aby mogła spokojnie napić się wody. Szkoda, że nie mogę dać jej spróbować się napić soczku pomarańczowego, on jest najlepszy. Po około 15 minutach odpoczynku zaprowadziłam Bitlin na padok. Gdy Bitlin została już na padoku, zabrałam się za wyprowadzenie na pastwisko koni sekcyjnych.
Po powrocie do stajni wymieniłam jeszcze w boksach świeże sianko. Dziś był to bardzo spokojny poranek, choć nie ukrywam, że troszeczkę się zmachałam. Zwykle z rana mam jeszcze luźniejsze treningi na rozruch, natomiast tak jak wspomniałam wcześniej, dziś się nie odbyły. Ale nie martwcie się, jeszcze Wam zdążę wszystko pokazać w kolejnych odcinkach. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i już się z Wami żegnam. Do zobaczenia.